Hej, cześć, siemanko. Witam Was z pokładu mojej Cliówki RS. Dzisiaj stwierdziłem, że zdiagnozujemy sobie problem z ABS-em. Mam tutaj komputerek pożyczony razem z takim diagnoskopem. Nie wiem, no to już parę razy tego używałem, pożyczyłem sobie od kumpla. Mam nadzieję, że na renówce zadziała. Ja tego używałem osobiście na Hondzie, na moim Volvo. Nie pamiętam, czy jeszcze używałem tego na jakimś samochodzie innym. No nieważne, w każdym razie no nigdy mnie to nie zawiodło, więc spróbujemy. Miejmy nadzieję, że zadziała. Chociaż spotkałem się też z opiniami, jak sobie czytałem w Google, to ludzie polecali do renówki, osobiście polecali program, który nazywa się Clip i do tego jakiś tam specjalny ten właśnie diagnoskop, bo to taki uniwersalny, powiedzmy taki, z którego ja tu teraz korzystam, że potrafię pokazywać głupoty albo po prostu się nie łączyć. Także miejmy nadzieję, że ten zadziała. W Cliówce złącze mamy w bardzo takim przystępnym miejscu, nie musimy tam gdzieś nigdzie grzebać, rozglądać się. Tylko tutaj, jak macie przełącznik od awaryjnych i od centralnego zamka, to tu poniżej właśnie widać jest złącze OBD, także ja sobie je teraz wepnę. Ok, kabelek mamy już wpięty. Teraz jedyne co to włączamy sobie na zapłon. Tu wyłączę jeszcze wentylator. Radio mamy wyłączone. No i tak wygląda ten programik, który ja tu mam. Bateria jest naładowana w lapku. Tak. Myślę, że powinno dać radę. Teraz szukamy sobie tutaj z listy, musimy wyszukać Renault. Kurde, no jest tych tutaj, tych marek różnych. Mahindra? Kurde, nie słyszałem o czymś takim. Jest tego sporo. Dobra, ale nas interesuje Renault. O proszę. Od razu na Cliówkę się wybrało. Tak, rocznik 2006. I tu z listy musimy sobie wybrać ABS Brake, Anti-Lock Braking System, Diagnose. Klikamy sobie i trzymamy kciuki. OK. To się to połączyło. Tu też zaczęło nam to wszystko migać. Choinka się zrobiła. Nie wiem, czy tak ma być. Unknown ID, System ID is not verified. Ok. Co w związku z tym? Połączy się, czy się nie połączy? Ok. Komunikacja została nawiązana. Także tutaj za pomocą z tego klawisza możemy sobie odczytać właśnie nasze błędy. I jak widać, kod o oznaczeniu DF027, prawe tylne koło, czujnik speed sensor, czyli czujnik obrotu, czujnik prędkości koła.
Undefined present. Czyli no jest problem z prawym, prawy tył powoduje błąd ABS-u i kontroli trakcji. Muszę sobie zobaczyć w tej stercie części, którą dostałem, czy nie ma tam czujnika, bo wydaje mi się, że był tam jakiś czujnik i był też taki pierścień, którego ja osobiście nigdy nie widziałem, ale to może być kurde od ABS-u, bo zazwyczaj jak miałem styczność z pierścieniami od ABS-u, to one wyglądały jak taka koronka, powiedzmy, miały takie tam zęby, to był taki jakby ząbek i taka, powiedzmy, jakby góra i dolina, tak? I to był taki okrągły pierścień i no myślę, że ten czujnik po prostu ze względu na, może poprzez obrót koła, jakby odczytywał sobie prędkość obrotową, a tamten pierścień wyglądał inaczej. On jest całkowicie płaski z takim ząbkiem, więc tam może to jest jakoś inaczej mierzone. Natomiast nic. Wracam, poskoczę sobie do kanciapki, do mojego garażu, do mojej mini kanciapy i sprawdzę, czy tam coś takiego znajdę. No jestem z powrotem, mam czujnik. Czujnik jest używany, widać, że jest taki dosyć brudny, ale mam nadzieję, że jest sprawny. Myślę, że pewnie ktoś sobie to zdiagnozował już wcześniej, po prostu kupił czujnik. I ten pierścień, który ja zastanawiałem się, do czego to jest, on jest faktycznie do ABS. On trzyma jakby ABS. O, ten czujnik nie trzyma, on trzyma czujnik ABS-u. Więc części w zasadzie mamy, także kurde, no mam nadzieję, że to będzie albo ten pierścień, albo czujnik, albo nie, wiązka, albo coś poważniejszego. Także powiedzmy, że ten problem mamy z ABS-em zdiagnozowany i myślę, że jak my naprawimy ten czujnik, albo po prostu poradzimy sobie z tym problemem, to jednocześnie lampka od kontroli trakcji nam zniknie, bo kontrola trakcji i ABS te systemy są ze sobą powiązane. No dobrze, to będzie na tyle. Taki krótki filmik, szybka diagnoza. Teraz już wiecie, co czeka Was w kolejnych filmikach. Będziemy naprawiać ten ABS, pewnie no, ten czujniczek, ten pierścień. Zobaczymy. Może coś tam jeszcze ekstra wyjdzie, może nie wyjdzie, może czujnik, może pierścień, który są na samochodzie sprawny, a nie wiem, jest uszkodzona wtyczka albo uszkodzony jest przewód, może tam po prostu nie dochodzi napięcie. Nie wiem, będziemy patrzeć, będziemy patrzeć, będziemy sprawdzać, będziemy diagnozować. Że to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!